Witam serdecznie! Fryzjer, do którego chodzę zazwyczaj, nie miał terminu. No i poszedłem do innego. No i nie no. No niedobrze. Niedobrze. <laughs> Odrośnie po czasie, obstawiam. Nie wiem, co jest nie tak, ale coś jest nie tak. Pierwszy raz tam byłem, ale też ostatni raz. A powiedziałeś, że się nie podoba? Wiesz co? Ehm, na krześle inaczej to wyglądało. O, co dzisiaj? Nie Tarkov. Wydaje mi się, że dzisiaj i jutro jest czas na dokończenie Terrarii przed P O E i zamknięcie tego rozdziału Calamity. Po tym filmie wczoraj to mi na myśl kupienie Tarkowa zniknęła cał... A właśnie, miałem oglądnąć ten film. W każdym lobby jest jeden cheater. Z eksperymentu wychodzi. I mową ciała, bujając się w lewo i w prawo, daje sobie ktoś znak, że cheat na cheata jest i żeby się ominęli. Dobra, już załączę kam. Nie no, też mi się wydaje, że może przesadzam trochę. E no, nie no, normalnie jest. Tylko tak kurwa czoło mi odsłonił strasznie. Bo zazwyczaj miałem dłuższe z przodu, a no nie no. Nawet nie idzie jak tego poprawić, bo to tak jest krótko, że no się nie wyginają w żadną stronę. Dobra, nie no, nie jest... Pa, o tak jest, witam. Nie jest najgorzej, no. Po prostu krótkie są, odrośnie. Odrośnie. Też czuję, że coś jest nie tak, <laughs> tylko nie, tylko nie wiem co. Ale czuję, że coś jest nie tak. Weźcie, bo się kurwa wstydzę teraz. Będziecie się śmiali. No i tak jest właśnie. Nie wiem, co jest nie tak, ale coś, coś odjebał źle. Tak jakby to się spłaszcza za bardzo tu wszystko. To nie jest na bambus właśnie, takie spłaszczone jest. No nie, no ku...
Większe, mniejsze, większe, mniejsze, mniejsze, większe.
przestańcie! Cicho bądź. Boki jak? No tak, no. Dobra. No nie jest źle tak. Mogło być gorzej. I odrośnie, to tylko włosy, bez przesady. Kurwa, mać, jak to jakoś dziwnie jest. Nie wiem. Kasia powiedziała, że ładnie jest. Ja tak coś podejrzewałem, że niekoniecznie. sto złotych. Za to tak, sto złotych. Tyle chciał.
A bo ty sto zapłaciłeś, bo jeszcze cię na rudo ufarbował.
Nie będę się targował z nim. Nie, Boże. Gorąco mi się zrobiło. Jak kiedyś robiliśmy eksperyment i Kasia mnie obcięła, to było tak z trzy cztery lata temu, to bardziej mi się podobało. A co ja mam reklamację złożyć? Co?
Tak szczerze to wyglądasz bardzo dobrze w tej fryzurze, jakby miał co najmniej pięć lat młodziej, powiedziałbym, że na oko jak jest czterdzieści pięć lat, zakole elegancko siedzi bam.
<laughs> Nic nie siedzi. Nie przesadzajmy też, nie ma najgorzej, prawda? Zresztą to taki problem, by takie tylko były. Dobra, gdzie jest ten filmik do oglądnięcia? Stan formy, nie odpalam tej gówno gry. Nie odpalam tego. Siedziałem po streamie jeszcze, wczoraj się wkurwiałem tylko. Nie będę to grał. Nie gram w to. Ciężko jest rozpoznać cheatera. Na dobrą sprawę naprawdę ciężko. Bo to wystarczy żaden aim, nic. Tylko wystarczy sama wiedza, gdzie ktoś jest. To już jest przeolbrzymia przewaga. Że ktoś po prostu w okolicy jest. To już jest przejebana przewaga, której nie wykryjesz. Nie ma opcji, że ty będziesz wiedział, że chłop na cheatach cię zabił. Jak w każdej grze jest jeden cheater co najmniej. To jest pierdoloto takie. A tu są główne założenia tego, nie wiem, projektu.
A jak tam gniazdo?
Nie wiem, on coś tam z tyłu głowy mi przycinał i mówi, że kształtu nada, ale nie patrzyłem, przyznam. Nie boję się tego kształtu tam, kurwa.
Może niech z tyłu zostanie, nikt nie będzie widział tego poza w sumie Kasią. <laughs> Co robisz?
Action and we go.
Oglądam filmik o Tarkowie, jak cheaty zabiły grę. Zamysł tego filmiku jest taki, że w każdym lobby jest cheater i mają jakiś wspólny język swój. I wszyscy cheatują. Niski level, K D cztery zero osiem i z pistolem gra.
Is this my first cheater? Did I find one? No, he's literally just A F K. Raid after raid.
<laughs>
But then I discovered a secret weapon, the wiggle. And the wiggle was all I needed.
Ja pierdolę. No weź, no kurde. Wspólny język.
I can't believe it. Two legit players showed up and I watched the cheater destroy them, which was a wise move. The dust settles and I try the wiggle.
Kurwa.
Oh, he's, he's, he's wiggling. Look.
Oh,
Ty, zobaczcie na jego K D. Chłop ma dziesięć pięćdziesiąt sześć K D na jeden zgon, dziesięciu chłopa zabija.
does that mean the whole team?
He took out his rebel. He took out his red rebel.
Oh, does that mean the whole team is cheating if he's doing that?
Let's see what happens when I when I come over. The scav takes a few pop shots at me, and I let the cheaters take care of them.
Oh.
Pojebane, ale zgirowani. Kurde, jak widzę takich chłopów, wiem, że mógłbym mi gear przyjąć, to aż mi się w Tarkowa chce zagrać. Szczerze nawet.
That whole team.
a hundred percent cheating.
That whole team.
That whole team. Sometimes I would just antagonize a cheater with the wiggle to get them to raid check on me, and it works.
Ten to niezły świr. <laughs> dziewiętnaście K D. Na jeden zgon dziewiętnaście kili chłop robi. Skurwysyny mocne.
He notices I'm getting close, and look how precise his lock is on the radar.
Kurwa, obrzydliwe.
Sometimes I'd run into a cheater. He closes the door, and the wiggle. It, it's a, the cheaters were everywhere. They don't want to react, but they have to. I keep pestering with the wiggle. They know I cheat. They know I have E S P now. If you're not familiar with how Escape from Tarkov works, you don't make sound when you silent crouch walk underweight like this. This is the most lawyer reaction a cheater can have. It's like he's saying, I know, but I'm not gonna let it be known that I know. There's literally no reason for him to be standing over here looking at my exact angle.
<laughs>
I hadn't made any noise.
Ja pier... Smutne trochę? No co zrobisz, no.
I gotta give the guy... I had no idea what this guy was gonna do next.
Whoa, bro. Hey, man, I'm, I'm backing off, bro. I have a knife.
<laughs>
And who are you fooling with the fake T T V name?
Uh,
A, jeszcze ma faktycznie T T V w niku. Twitch T V.
yeah, I just was saying hi. Is your buddy cool? Whoa, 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 whoa. We're cool, we're cool. You want me to leave or hang out?
Yeah, just leave, man. Yeah.
Okay, all right, cool.
Treating this guy for about minutes.
Kurwica. Grozą powiewa.
And don't forget about radar. Just look at how locked on he is.
Zanim jeszcze się wychyli, pa.
Yeah, okay, bud. I'd already gotten these guys to wiggle.
Kurwa.
Hey guys, what's up?
Are we fighting or are we friendly?
Oh, dude, I, I'm I'm friendly. I'm friendly. You gotta respect the wiggle, dude.
<laughs>
Kurwy syny.
Hell yeah, man.
Most hackers won't wiggle back, but it doesn't matter. The wiggle still works. They know I have E S P. Even though I have my knife out, he's worried about me.
Dobra gierka. No cóż, no. Ciekaw jestem, czy w Valorancie też tyle tego jest.
He's tracking me. This look at you on the radar.
Nie wiem. Tam jest ten Vanguard niby, nie? Miałem dwa razy w życiu grę skancelowaną przez cheata, ale pytanie, ile było bez cancela, nie?
Up until this point, you could argue some of this could be at my location. He's watching like a hawk.
Też mi się wydaje, że wszędzie jest na dobrą sprawę.
But it's starting to be... Are you back, Travis? This guy's a hundred percent cheating. He won't wiggle at me, but he's doing everything the second I show anything. You ready? <laughs> Called it! <laughs> Let's watch this back in slow motion. He shot me through the bush without an actual sight line. The server had a bit of lag and placed the death behind solid cover. He gets the kill, of course. Let's see if he'll respond to the wiggle. He looks my way. And wiggle confirmation. I just saying peace. Nice kill. I don't know why I told him nice kill. There's a single bot follower scav still alive. That means a rare boss spawned on the map and there's only one guard left. The cheaters will get to them first, and they don't want you near it. Oh, that, this guy's raging. Jesus Christ, that guy was raging.
I się czasami zastanawiam, jak ja tak z dupu upadam kompletnie, będąc schowanym.
Check this out. There's a tree between us. This kind of works out.
Oh.
In my one hundred twenty-five raids, there were obvious cheaters in about sixty percent of my raids.
Z jakiej daty jest ten film? Pięć miesięcy temu. sześćdziesiąt procent rajdów ze stu dwudziestu pięciu rajdów cheaterzy. To jest w chuj. To jest częściej niż co drugą grę dostajesz cheatera. Tym bardziej, że no taki jeden cheater na całe lobby to jest bardzo dużo. Jak na przykład masz, nie wiem, z dziesięć osób na mapę albo siedem, osiem. To taki jeden cheater wszystkich może wyczyścić. To jest kompletnie zrujnowany rajd.
Whole thing.
Po tym filmie w chuj banów poleciało. No to też bym powiedział niedobrze, w sensie, bo wcześniej powinny lecieć te bany, a to pokazuje, że jak jest cicho, to mają wyjebane. Dopiero jak zaczyna się problem nagłaśniać, to reagują. A każdy wie, jak jest.
People.
Tam był kiedyś też taki filmik, chyba Mamon mi go podsyłał, że był wywiad z chłopem, co haksuje, no i mówi, że on lata, zbiera najdroższe itemy i to potem na Real Money Auction House opieprza. Tak żyją z tego. No i reszty chyba nie chce mi się.
I'm gonna end this video with an interview. I hope you enjoy.
To było takie podsumowanie tego. Tyle starczy. Ale to i tak, sześćdziesiąt procent to kurde bardzo dużo. Co to? Nie, weź te kurwa pająki. Już nie mam problemu z pająkami, odkąd szpreja użyłem. O, żabki. Niedobrze mi, jak widzę żabki. Ogdo bogdo, skur. Co mi się stało z włosami? Kurwa, no źle mnie obciął, no. I tak będę chodził, póki nie odrosną. Kolekt. Ty, przeszło. Jeszcze bym koskę tą zobaczył w grze. Odpalam. Ciekaw jestem, jak wygląda. Classic Knife Factory New. Co to? O kurwa, karę dostałem. O nie, wkurwił chłop. Segrałem i mi flesze rzuca pod nogi. No to go zajebałem raz, no i potem drugi i mnie wykikowało. Nie no, fajny. Piękny jest. Ładnie się błyszczy, pewnie będzie jeszcze ładniej w dwójce. Ile taka? Chyba osiemset dolków kosztowała. siedemset? Coś takiego.
Czy odpalam to poetycznie za bardzo? Dziś przed streamem testowałem runy, wczoraj po streamie testowałem, wczoraj na streamie testowałem i tak chłop robi minutę szybciej ode mnie, wyjebując się, a ja bez wyjebki. Nie wiem, jak on to robi. Jezu, siedemnasty dziś! Kurwa! Jeden dzień! Jeden dzień! I poł będzie. siedemnasty. Jeden dzień do PoE. To już jest nic. Już nadchodzi wielkimi krokami. Czy dzisiaj panuje już tu strefa wolna od Calamity? Nie, Czaruś, bo jeszcze nie zdążyłem skończyć Calamity, widzisz. Jeszcze jeden dzień. Dwa bossy zostały. Jeszcze jutro. I jak jutro nie skończę po sponsorowanym streamie, to nie wiem, <laughs> kiedy to skończę, bo na pewno nie przerwę PoE. Po połu skończymy chyba. No. Przed PoE Terraria, potem PoE, potem znowu Terraria. Ale ta garstka osób, którym się Terraria nie podoba, jest tak głośna, że przyćmiewa większość, która po prostu siedzi i se ogląda, bo wiedzą, że i tak będzie Terraria. Yy, nie wiem, zgubiłem się w swoich myślach. Generalnie zamysł jest taki, że no wielu osobom się podoba Terraria. Widzieliście, co się podziało wczoraj, jak został Tarkov zamiast Terrarii wybrany. Widzieliście, jak się zbuntowali. Sporo ludzi lubi też Terrarię. A PoE? A PoE to tu nic nie ma do gadania. PoE będzie i koniec. No, trzeba przetrwać ten okres, <laughs> jak się nie lubi. Ty wszystko lubisz? No ja też, bo gram zawsze we wszystko i nie narzekam tak, nie? Ale e, to na pewno nie dlatego, że no, starczy na dzień dzisiejszy. Jest, niech one odrosną czym prędzej. Dobra, idę. Spierniczam. Widzimy się dziś na super grze Atlas Fallen. To raz, a potem nie wiem, czy da radę skończyć terrarkę. Może być ciężko. Uciekam, dobranoc i do zobaczenia dzisiaj. No, pewnie o tych samych godzinach co zwykle. Pa, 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 pa. Śpijcie dobrze. Dobranoc.